Wejdę, zesram się z bólu i wyjdę. Dobra, to co, wchodzić?
No wchodź.
Stawcie subskrypcję.
Marek, głębiej, głębiej, jeszcze chwila.
Siema, jestem Marek. Dzisiaj wy, widzowie, decydujecie o całym moim dniu, ponieważ porobimy sobie ankiety na Instagramie, w których będziecie musieli odpowiadać, czy mam wybrać to, czy mam wybrać to. Ale o tym przekonacie się już w dalszej części filmu. W każdym razie to tylko i wyłącznie w waszych rękach leży, czy ten dzień będzie dla mnie udany, czy będzie totalnie spieprzony. No i przy okazji przekonam się, czy moi widzowie są chamami dla mnie. A skoro już jesteśmy przy tematyce Instagrama, to koniecznie odwiedźcie mojego Instagrama oraz Instagrama kamerzysty. Pierwsze pytanie jest takie: mam się ubrać dobrze, czy mam się ubrać jak wieśniak? Zaraz kamerzysta doda na Instastory posta. Masz, kamerzysta?
Co, i mam się spytać, czy masz się ubrać jak wieśniak?
Tak, masz się spytać, czy mam się ubrać dobrze, czy mam się ubrać jak wieśniak, dodać ankietę, dwie opcje. Za 10 minut przekonamy się, co widzowie wybrali, więc wracam do was za chwilę. Zapraszam do oglądania.
Witam widzowie, z tej strony kamerzysta. Dzisiaj to wy decydujecie, jak będzie wyglądać dzień Marka. Także pierwsze pytanie do was, jak Marek ma się ubrać? Czy jak totalny wieśniak, czy po prostu zajebiście? Chyba wiecie, co wybrać.
Dobra, Marek, proszę telefon z powrotem. Zgadnij, co wybrali.
Już patrzę. Co?
No masz się ubrać jak wieśniak, masz rzeczy, przygotowałem. Ubieraj się.
Ale czemu?
No bo tak zadecydowali, no ubieraj się.
Ponad 80% na to, żebym ubrał się jak wieśniak?
No tak, no.
Ale to jest chamstwo już. No czemu oni...
No ubieraj to, no.
No ale czemu oni mi muszą na przekór od razu robić?
No dobra, dawaj telefon, ja zadaję kolejne pytanie.
No nie no, powiedz im coś później, żeby normalnie głosowali. Co to są za rzeczy w ogóle? No nie, no czemu ja mam się ubrać? Jak ja będę wyglądał? Przecież dzisiaj chcemy gdzieś wyjść.
No i wyjdziemy.
No nie, nie chcę tego ubierać.
No ubieraj, dobra.
Okej, kolejne pytanie do was. Teraz wy decydujecie, czy ma jechać rozpadającą się Audi, czy może jednak korwetą. Ja bym go dzisiaj trochę podenerwował, no ale to wy musicie zadecydować.
Marku, wybrali.
Co?
Sprawdź.
No mów, po co mam sprawdzać? Powiesz czy nie?
Sprawdź.
Są to jakaś masakra. No, czego ja w sumie mogłem oczekiwać? 76% na rozwaloną Audi, 24% na korwetę. To Audi w ogóle jeździ?
No jeździ, jeździ. Jakoś dojedziemy. Teraz gdzie jedziemy?
A właśnie, to co? No to chodźmy już do tej Audi, tylko jest tam ogrzewanie i tak dalej, klimatyzacja, działa wszystko, tylko rozwalony jest bok.
No jest, jest, jest. No klima już... Klima nie działa.
Klima nie działa, ale jest przecież zimno. Dobra, jest ogrzewanie? Jest tylko tam rozwalony bok, nic innego się nie dzieje.
Jest. No trochę wali zawieszenie, ale damy radę dojechać.
Jest ryzyko, ale no cóż, jeździłem kiedyś tym samochodem, także no, spróbujemy jakoś. Wolałbym korwetą, ale no cóż, jakoś przeżyję.
Okej, Marek wygląda już jak wieśniak i jedziemy rozpadającym się Audi. Tylko pytanie gdzie? Do Berlina czy nad Polskie Morze? W sumie w Berlinie jest Gucci, a mój worek nie wygląda już dobrze.
No i co tam? Gdzie jedziemy?
No to zobacz sobie.
Cały czas mam sprawdzać, nie możesz mi po prostu mówić?
No nad morze jedziemy, Marku.
No dobra, nad Polskie Morze, znowu.
No niestety.
A druga opcja jaka była?
Berlin.
Jezu! No znowu, znowu muszą mi na przekór robić.
No ja też chciałem do Berlina jechać.
No cały czas. No to weź dodaj jeszcze raz i się spytaj.
No nie, no dobra.
No nie chcę jechać na morze.
Rób.
No kurde, dają albo Berlin, albo morze.
No dobra, jedziemy, Marek. No jedziemy, no.
No to jest chamstwo z ich strony, że oni tak robią w ogóle. Dobra, drzwi otwieraj i jedziemy.
No ja też chciałem do Berlina. No dobra, no.
Masakra. No otwórz mi drzwi.
Co ty tutaj imprezy robisz, czy co?
No czasami.
Ale masakra. Dobra.
Okej, jesteśmy już nad Polskim Morzem, jak możecie zauważyć. I teraz pytanie do was. Czy Marek ma się wykąpać w morzu, czy jednak darujecie mu to?
Dobra, Marek, zadecydowali, żebyś się umył w morzu.
Co? Ale jak to? Kto to wymyśla w ogóle? Pokaż.
No oni.
No daj mi ten telefon. Jakim cudem? No ty to wymyśliłeś, czy kto? Kto ci to podesłał?
No ludzie podesłali.
Że się wykąpał w morzu?
Tak, no.
Ale jest 5 stopni, człowieku.
No i...
5 stopni. Już mi w tym jest zimno, a ja mam się jeszcze kąpać?
No trudno, Marek.
No nie no. No czemu ja mam się kąpać? Ja nie chcę. No jest 5 stopni, człowieku. Ty byś się nie wykąpał na moim miejscu.
No wykąpałbym się.
Spoko, możemy zrobić identyczny film na kamerzystę. I wtedy też im powiem, żebyś się wykąpał.
Dobrze, to zrobimy.
Ale jak się przeziębię, to naprawdę będzie problem. Nie będziecie mieli przez jakiś czas filmów i moglibyście chociaż za to zostawić subskrypcję. Masakra. A długo mam w tej wodzie siedzieć?
No nie, masz po prostu wejść.
Kurde, ale ty mi dałeś gównianą koszulę. Wejść i wyjść, tak?
No wejść, no.
W sumie to różnicy mi nie będzie robiło. Wejdę, zesram się z bólu i wyjdę. Dobra, to co, wchodzić?
No wchodź.
Stawcie subskrypcję.
I jak? Marek, głębiej, głębiej, jeszcze chwila.
Byłem cały w wodzie. Mam to w dupie, byłem cały w wodzie. A ręcznik masz dla mnie?
No nie mam.
O Jezu, ale zimno. Byłem cały w wodzie, a jest 5 stopni. O kurde.
To co, kolejne zadanie?
Zimno. Nie, ja już nie chcę. Spytaj się ich, czy kończymy to. Nie wymyślaj już żadnych głupot. A przeziębię się, do ucha mi woda wpadła.
Okej, Marek wykąpał się już w morzu. W każdym razie teraz musicie zadecydować, gdzie mamy zjeść. Czy w jakiejś budce, czy w ekskluzywnej restauracji. W sumie to moglibyście mu już troszeczkę odpuścić, no ale decyzja należy do was.
Mi to i tak już żadnej różnicy nie robi, czy to będzie restauracja, czy buda, bo miała być ekskluzywna restauracja, a jest dupa. Tutaj jest biedna restauracja, a tam przede mną jest jakaś biedna buda. Także na co zagłosowali? No i tak mi to koło dupy lata, bo ten sam standard tak naprawdę.
No domyśl się. No domyśl się, Marku.
No na budę zagłosowali. Do budy idziemy?
<laughs> Widzę, że już wiesz, na co twoi widzowie głosują.
No wiem, to są skończone chamy. 94% osób zagłosowało na to, żebym wykąpał się w morzu, a jest 5 stopni. No. Ja już jestem przeziębiony, ucho mi przewiało, woda mi wpadła do ucha, także będę chory.
No dobra, to idziemy do budy.
Przez tydzień chyba nie będą mieli filmów, albo i przez 2 tygodnie. No dobra.
Dobra, Marek, to jesz to czy nie?
Wiesz co, ja w sumie jak teraz na to patrzę, to nie jestem chyba głodny. No zobacz, jak to wygląda obrzydliwie i jeszcze jak śmierdzi.
No nie wiem, mi smakuje.
Czujesz? Ty to już jesz?
Mi smakuje, Marek. No już zjadłem trochę.
Jak ty to możesz jeść?
No dobre.
Spytaj się ich może, czy mogę iść do ekskluzywnej restauracji później.
No jak myślisz?
Albo spytaj się ich najpierw, co mamy robić, a później spytaj się ich, czy mogę iść do restauracji, jak już będę głodny.
Tą restaurację bym sobie odpuścił, bo i tak ci nie pozwolą.
No ale spytaj się. Najpierw się spytaj ich, co mamy robić teraz, a później spytaj się, czy możemy iść do ekskluzywnej restauracji. No powiedz im, że jestem głodny.
Nie, będziesz cały dzień głodny. Albo to jesz, albo będziesz głodny.
No nie zjem tego. Powiedz im, że jestem głodny i spytaj się, czy mogę iść do restauracji. A jak nie, to i tak pójdę. A teraz idę sobie pozwiedzać. Jak chcesz, to zjedz moje.
Okej, daliście takie propozycje. Czy Marek ma jechać w bagażniku?
Czy jednak na siedzeniu? Decydujcie.
Dobra, otwieraj, nawet nie będę sprawdzał. Zagłosowali na bagażnik, nie?
Nawet mi ciebie jest szkoda.
W sumie nawet 2 minuty nie minęły, ale i tak się załaduje, bo szkoda czasu. Zamykaj.
Ach, masakra. Nie no, nawet mi już jest w tym momencie go szkoda. Bezwzględni jesteście.
Marek, jak się siedzi w bagażniku?
Otworzyłem sobie tutaj, to nie będzie chyba problem. Jestem w bagażniku, jestem.
A jesteś w bagażniku.
Powiem ci, kamerzysta, że szczerze to już mam wylane, co się stanie tego dnia, bo ten dzień już naprawdę przepisuję na stratę i wiem, że mam dzisiaj jeszcze przesrane. Kiedy się kończy dzień? Która jest godzina?
No jakoś 16 dopiero, Marek.
16? No to jeszcze 8 godzin męki, super.
Nie, no może zaraz cię odpuścimy, bo już rzeczywiście zaczynają przeginać.
Dobra, weź się spytaj teraz, gdzie jedziemy, albo nie wiem, sam zdecyduj.
Dobra, to pojedziemy na plażę i niech ci jakieś wyzwania dadzą.
Super. Na pewno będzie ciekawie. Jedzenie piachu czy co?
Nie wiem, zobaczymy, Marek.
Dobra. Już?
No już jesteśmy na miejscu.
I co teraz? Co napisali znowu? Czy co robimy? Po co tutaj przyjechaliśmy?
No nie wiem, zaraz muszę się ich zapytać.
No zapytaj się, w porządku.
Okej, kierujemy się aktualnie w stronę plaży. Ja już umywam od tego ręce, bo przeginacie, rzeczywiście przeginacie. W każdym razie daliście takie propozycje, że mam go zakopać w piasku albo ma wejść do śmietnika. Wybierajcie.
To co, piasek czy śmietnik?
W sumie to to i to.
Czemu?
Okej, jesteśmy już na plaży, ale w sumie jak już tu jesteśmy, to mam do was pytanie. Czy zakopać go na tej plaży oprócz tego, że wejdzie do śmietnika, czy już to mu darujecie?
No bo dodałem jeszcze jednego posta.
No chyba cię powaliło. No jak to?
No sorry.
To co najpierw napisałeś, czy do śmietnika, czy zakopać, a później na odwrót?
No i wybrali śmietnik.
No dobra, śmietnik to idziemy do śmietnika, tak?
Nie. No nie, bo jeszcze dodałem jednego posta, że skoro już jesteśmy na plaży, to czy nie zakopać?
No powaliło cię? No przecież to siebie wyklucza, to nie miało na tym polegać w ogóle.
No jak nie, no?
No w tym momencie przesadziłeś. Co to są w ogóle za zasady? Miało być albo to, albo to, a co to jest?
No dobra, no to...
Nie ma takiego omijania.
No ale no już zadecydowane, nie?
Nie wiem, czy możemy tak robić, bo to jest naruszanie zasad, ewidentnie.
No dobra, no ale już zadecydowali.
No dobra, skoro tak bardzo chcą mi uprzykrzyć życie, no to w porządku, możesz mnie zakopać. Mów gdzie, jak, co.
No tu masz ten miejsce akurat.
Oczywiście.
Połóż się.
Nie ma żadnego problemu, położę się i czekam. Dawaj, dawaj. Fajnie się bawisz?
Zajebiście. Trochę mi ciebie szkoda.
Tylko po twarzy mi nie...
Oj, przepraszam, Marek. Już nie będę.
Ty gnoju głupi.
No kładź się.
Wal się, nie robię tego. Mówiłem, żeś po twarzy nie sypał.
To teraz śmietnik, Marek. Idziemy.
Miałeś nie sypać po twarzy.
No przepraszam, no tak wyszło.
Mam cię walnąć?
No tak wyszło, Marek, chodź, idziemy.
Fame MMA 3. Wyzywam cię. Za to, co zrobiłeś.
Dobra, chodź, idziemy. No dobra, Marek, wiesz co robić.
Jeszcze się głupio pytasz.
I tyle?
No nie, druga noga też.
Już? Mogę wyjść?
Nie, to poczekaj. Ja zadam jeszcze widowni jedno...
Co? I co, mam tak stać?
No tak, masz stać, bo takie było założenie. Słuchaj, muszę zadać widowni jeszcze jedno pytanie.
No dobra, zadawaj.
No to poczekaj, odejdę zaraz, zaraz wracam, tak? Okej, Marek aktualnie jest w śmietniku i pytanie do was. Czy mam go tutaj zostawić i odjechać? Decydujcie. No okej, przykro mi, ale tak zadecydowaliście. Ponad 80% głosów na to, żebym go zostawił. Na razie, Marek! Biegnie tutaj. Szkoda mi go w chuj. Ale to wy zadecydowaliście o tym. To wy o tym zadecydowaliście. No cóż, zobaczcie koniecznie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.